Risen.
Cześć, witam was serdecznie, ja jestem Kaftann, a wy oglądacie Let's Play Risen dwa Mroczne Wody. <laughs> Ja tak naprawdę gra oczywiście Risen dwa. Um, jeśli chodzi o zadania, którymi dzisiaj się zajmiemy, to głównie Wyspa Umarłych. Głównie Wyspa Umarłych, dlatego że tak, hak oraz starą monetę znajdziemy właśnie tam. Wiadomość ze świata żywych również tyczy się Wyspy Umarłych, no i oczywiście Stalowobrody, także nie mamy nic innego już do roboty jak to, a następnie walka z Marą. Zrobiłem Wyspę Sztormów i szczerze powiedziawszy jeden odcinek, który pominąłem, bo tak nudny quest, że szok. Dobra, czyli niewiele z niego wyciągnęliśmy tak naprawdę. No ale płyniemy sami na wyspę, no i co? Jajco. Nie wygląda na zbyt ciekawą. Mamy ogromną świątynię, którą ochrzczono zaświatami chyba. Nie wiem, po co zbieram te muszle, już właściwie chyba nie zdobędziemy fajniejszego ekwipunku niż ten, który mamy teraz. Znaczy nie wydaje mi się, by było nam to dane, a szkoda, bo choć mamy fajny płaszcz, to brakuje mi troszkę jednak od któregoś tam odcinka już w tym płaszczu popierdzielamy. Przydałoby się nieco zróżnicowania. To jest jakiś okręt. To nie mój okręt. Ciekawe.
The living are not welcome here while they breathe.
I'd like your permission to enter the underworld.
That is not necessary to enter here.
So I can go in.
At any time. Until then, you cannot enter.
Is there no way other than death?
None.
Okej. Czy musimy umrzeć? Pomysłowe. Dobra, no to jesteśmy przy wejściu i mamy przynajmniej teraz <laughs> odpowiednią ilość nabojów, więc powinno być cacy.
I found all the ingredients.
And you are still breathing? You are ready. Here.
Heja. No to ja. A nie mogę tego po prostu łyknąć leżąc. Musi to wszystko wyglądać tak. Uuu. Zaraz się okaże, że wypiję nie to, co trzeba. <laughs> Zginę i jest alternatywne zakończenie gry. <laughs> Dobra, jesteśmy w zaświatach, czyli wszystko jest jaśniejsze, będzie łatwiej szukać rzeczy. Fajnie.
Hey!
I accompany the dead. Now you will explore the underworld. Find this. The
Dobrze, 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 berło czaszki. Wiemy, że mamy znaleźć cztery duchy niespokojne. Stara moneta, eliksir, Jezus Maria. Ileż to rzeczy mają nieumarli. Na sobie, dla siebie, w ogóle. O, kwiatki! Nieumarli mają kwiatki, ale jazda. Kto by pomyślał?
Rany, drugi raz to samo. <laughs> Wszystko eksplorować jeszcze raz. Dobra, zacznijmy od ciebie. Cześć, skarbie.
Can it be a living man here after so long? It is good to meet someone who still has living blood flowing through their veins.
What are you doing here?
Trapped by a curse, I cannot leave. For a thousand years I have been imprisoned here, trapped in this ghost form, cursed to dwell in the limbo between life and death.
O kurwa, ja bym się znudził. <laughs> O kurde.
That's horrible.
It is my fate.
How can the curse be broken?
I misused the power of the Earth Amulet, so now I must make my own artifact, one that is stronger than death.
What kind of artifact could do that?
A skull scepter.
I need one of those myself.
That is why you are here.
What do you need to make the scepter?
Several things.
We'll see about that.
My fate is entwined with that of the other spirits here. I need the trophy of a hunter, and also an item that belonged to the dead spirit you wish to call. Talk to the spirits.
I'll see what I can do.
Dobra, mamy kapelusz Stalowobrodego i to się przyda. Bardzo fajnie. I teraz będziemy musieli pozbierać od różnych duchów różne rzeczy. Instrukcja? Instrukcja czego? <laughs> Będzie chyba na dole, tak? Schemat naszyjnika duszy. O! Fajnie. Tu coś zamknięte i tu, żeby niczego nie przeoczyć, niczego nie ma.
What kind of a ghost are you?
I came here to find a dead friend of mine.
Forgive me. I have almost forgotten what the living look like. Can I have been here so long that I have forgotten that? An eternity I have been imprisoned here.
Why not?
It was my punishment for daring to rebel against Mara.
What happened?
I came up with a plan for killing her. I went to see the other chieftains to ask for their help. But while I was away, my family was killed by a silverback.
It wasn't your fault. You couldn't have known.
Maybe you are right, but I failed in both my duties then.
I can understand how you felt.
And now I must hunt that same silverback every day. But no matter what I do, the beast always returns.
Is the silverback here?
Yes, he is in a cave near here. That is Mara's punishment for me.
What if I help you kill the silverback?
Perhaps a living man could do what a dead one could not. If we destroy the beast together, I will give you my most valuable treasure.
Then let's do it. Let's find that silverback.
And then I will finally be rid of the beast. For too long, Mara has tortured me with its existence.
Then let's finish it for good.
Come, I will show you where it hides.
Dobra, jedziemy sobie zabić goryla. <laughs> Już zabiliśmy kilka, jak pamiętacie, na Wyspie Skarbów. A również bodajże... Zaczekajcie, czy goryle były... Tak, goryle chyba były w ukrytej dolinie, ale nie pamiętam.
Take care. Can you not feel it watching us? Death is close, living man.
Don't worry about me.
The beast comes. I am ready if you...
Gdzie goryl? Nie widzę go. O, tam jest. Oho, czyżbym to spieprzył? Bardzo możliwe. Nie jest taki twardy, jakby się mogło wydawać. Proszę bardzo. Pozamiatane.
A thousand years I have tried to kill this thing.
Don't worry, it won't come back this time.
After a thousand years, is my punishment finally over? Without you, I would have been imprisoned here forever.
I'm glad I was here to help.
Please, take this skull with my thanks. You have earned it.
How did you plan to kill Mara?
With the weapons she herself had given us. She gave me the Titan harpoon. I fought as well as I could, but in the end, I was not strong enough to defeat her.
I've heard...
I sense that my time has finally come. Good luck on your journey, living man.
Okej. <laughs> Pomogliśmy jednemu, hurra! Czołem.
My prayers have been heard.
Do I know you?
I prayed, and, and here you are. This is no chance encounter. Will you help me? I can bear this torment no longer.
What was it?
A rare white diamond, locked in a chest in my temple. Just open the chest.
You want me to steal from you?
It is the only way to free my accursed soul.
So how do I open this chest of yours?
The chest has no key. A voodoo witch may be able to help you.
That's handy. A diamond heist, huh?
I have waited a thousand... Mara.
You're waiting.
Okej, czyli przynajmniej wiemy, że następny przeklęty. A czy ja na pewno nie mogę otworzyć własnymi umiejętnościami skrzyni? Pewnie, że mogę. Po co mi kurde voodoo? Zrobię tak. I tak. Już otwarte. <laughs> Jezus Maria, trudne. Nie wiem, po co mi voodoo. Bez sensu.
The chest is open. You're...
Once I was eternally cursed. Keep the diamond. My chains are lifted. Fare thee well.
Dobra, to już trzeci duch. Tak, jak żeby inaczej.
You, you came into the warrior's arena.
No.
No, you until you are here. I challenge you.
I think you want me to win. So why not just admit defeat and save yourself all this trouble?
Nothing is as the living believe. I must find them.
Dobrze, wiemy, wiemy.
You,
Masz jaja, ale się urwę. Czemu nie? Kuzco. O! <laughs> Nie wiem, czy widzieliście taką bajkę. Czy to była bajka Disneya? Nie jestem pewien. Tak czy owak mowa o Nowych Szatach Króla. Przezabawna, naprawdę przezabawna. Pierwsza część, bo druga, pamiętam, że z Wumisiakiem oglądaliśmy i z Dustonem. Była kiepska jak flaki z olejem. Niemniej jednak pierwsza część jest przezabawna, naprawdę. <laughs> Mówi dwudziestodwuletni staruch, nie? Nie no, jeżeli film jest, jakikolwiek by film nie był, jakikolwiek gatunek, jeżeli jest dobry, to jest dobry i tyle. No chodź tu, łachu, kurde, no. Chodź, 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 dobry chłopak, no. Chodź, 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 chodź. Musisz podejść bliżej, rozumiesz? Inaczej... O, już bym go do, dokończył mieczem, ale boję się, że jak wyjdę za arenę, to przegram, a tego nie chcemy. Jeden strzał został, staruszku. Łap. Pudło. Jakby los tego chciał. Kolejne pudło. W końcu. Wstawaj, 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 musimy pogadać.
you.
Everyone's always surprised.
So many. This may it aid you in your task.
<laughs> You're...
I did.
What's that mean?
Dobrze, wiemy, wiemy. Chciałeś Marę zabić. Wszyscy chcieli tu zabić Marę.
Could your...
N
Come.
Dobrze, dobrze, już, okej. Mamy z głowy jego. Dziękuję, dobranoc, idziemy do Tao Tao. Chyba. <laughs> No bo chyba możemy, prawda? Możemy? Nie możemy? Nie jestem pewien. A spróbujmy.
I've got the Skull Scepter.
And you lifted the curse on the souls that helped you. You have done as I asked.
O, ale będzie cyrk. Będziemy robić czary mary, które jest de facto zakazane. No ale cóż. <laughs>
Tiwaz, Tiwaz Locomoto. Shobo Nimbo Alcara. Steel Beard. Boil my bollocks in whale oil! You look like you've never seen a ship before. Mara.
Steelbeard?
Trochę gadania dalej. Co tam? Robimy finał. <laughs> Robimy wielki finał.
Kept us waiting long enough.
Found your old man, didn't I?
Just tell me what you found out.
Well, about that.
You mean...
Yes.
He better remember something, or you can join him. The crew are complaining about your short swearing friend.
Come on.
I'm not joking. Things are... First it was just some gold coins, but now it's just getting weird. One of the crew swears Jafar made off with his peg leg.
What would a gnome want with a peg leg?
I don't know, but he's
Okay, okay, I'll... I know how to find the water temple now.
somewhere safe in calm seas?
We just need to follow the latitude to Storm Island.
Then tell everyone we're in for a rough voyage. I'm tired of waiting.
Me too.
We sail hard and fast. Soon we'll be ready for her.
It's time to set a new course.
Aye, aye, Captain.
No to jedziemy.
No i oto jesteśmy coraz bliżej, kurde. Zbliża się wielki finał. <laughs> O rany, nie sądziłem, że tak szybko będzie, ale cóż. Przypomniała mi się scena z Jackiem Sparrowem, kiedy to miał większą lunetę niż... A, kapitan Barbossa. O, czyżby Kraken?
We, we've run aground.
Ups. To zaboli. Dobra.
Careful! Stand aside!
Co? O Jezu, to zabolało. Rozglądamy się, mamy harpun tytanów. Mamy ogromne szanse. Wypływaj, gadzino. Nie trafiłem. Cholera. Kawał bydlaka z tego krakena, to muszę przyznać. Benz, dostał. <laughs> Gówniarz. Dobra, damy radę. Widzę, że wszyscy się pochowali i zostawili mnie samego. Czyżby tutaj? Owszem. Kurde, sukin kocie. Mógłbyś już oberwać ten jeden raz. Byle daleko. Oj, oj, oj. Zabolało. Na szczęście od razu się leczymy, więc jest dobrze. Może nie będzie tak źle. Musimy go rozwalić za pierwszym razem, żeby mieć z głowy. Szukamy w wodzie. Oho. O! Prawie wypadłem. Zapiszmy grę, wolałbym nie wypaść w najmniej oczekiwanym momencie. <laughs> Okej. O. No pokaż się, draniu. O, tu będzie. Tak? Nie, jednak nie. Dostał! <laughs> O, rany. Udało się. Dobra. Gdzie teraz? Ciężko go wypatrzeć pod wodą. Aha. Okej, czyli teraz wiemy na pewno, że nie możemy go zranić, kiedy po prostu atakuje statek. Kiedy otwiera dziób, to możemy go zranić. Oho, mam cię. Paskudo. Nie, nie! O, Jezu, było blisko. Uff. Naprawdę? Takiś uparty.
Śpij dobrze. Zapis gry na wszelki wypadeczek. Pokaż się, gadzino. Aha. Kiedy wreszcie padniesz, no? Cała załoga moja siedzi pod spodem, mówią tylko ej, byle mu się udało. <laughs> Aha. Tak, to zabolało. Aha. O kurde, nie mamy jak się leczyć. Dobra. Nie udało się. Dobra, powolutku. Uff. Rum pod trójkę, pod czwórkę gro... Nie. Grog pod trójkę, pod czwórkę rum. Uśmierzacz bólu pod piątkę. No i przyda się to i to. O rany. Ciężko będzie, moi drodzy, ciężko. W sumie uśmierzacz bólu możemy walnąć i teraz. Wiem, że tam się wyłonił paskuda, ale tak, pod piątką chcemy celność, pod siódemką... Dawaj, dawaj, dawaj! Kurde, no nie wykorzystać takiej szansy. Kaftann, ty przeklęty dupku. Okej. Tam cię mamy, tam cię mamy, tam cię mamy. Niewiele to dało. Oho. No żeż kurczę blade. Pokaż się jeszcze raz, dwa. No już, już, pokaż się. Spotkanie towarzyskie na poziomie cegły. Dostał. Ile jeszcze razy muszę to od ciebie wpakować, co? Muszę mu urwać migdałki, czy co? Bum! Po tobie, gnoju. <laughs> Ile doświadczenia, mój Boże. Jeszcze cię złapię, dziwko.
That was too easy.
Już płynę do ciebie na tą twoją cholerną wyspę.
Don't let her get away!
She won't. Get to the temple.
Co za pożytek z kobiety bez nóg. Aaaa! <laughs> Sorry. O, rany. Dobra, pędzimy po tą sukę. Ach. Dobra, mamy tam kupę śmiecia do zabicia. <gasps> No, to będzie coś.
Dalej, dalej, dalej. Wreszcie wszyscy walczą, jest z was jakiś pożytek <laughs> konkretny. Jeszcze te lewiatany, spokojna głowa.
Only good beast's a dead beast.
Chodźcie, chodźcie. Kurde, zapomniałem, że mam pod trójką grog. W ich stronę, w ich stronę. Aha. No i z głowy. No to teraz bić Marę, tak? Jeszcze możemy sobie pakować broń palną. No, pokaż się, szujo. Szybko poszło to na plaży.
Who dare?
I do.
You. You will not defy me again!
Heh, we'll see about that.
<laughs> Aha. Eee, to nie będzie takie trudne. Chyba. Dobra, żebyście nie narzekali, że cały czas tylko uciekam. Ciach, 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 ciach. Jeszcze z tego gonga. I ciach. Broń się, kobieto. Aha. Nie podoba mi się ten pomysł wzle-, we wz-, ze wzlatywaniem. Czy ty się leczysz? To źle. Nie rób tego. Znowu to samo. Niunia, co ty? Straci cała walka na, wiesz... na elementach pokazowych, no. O Jezus Maria, piaskowe diabły. Niech was diabli.
Po co w takim momencie zwolnione tempo? Bezzi, naprawdę. <laughs> O rany. Może dlatego, że to finał i każda, każda śmierć, tak, każda śmierć się tak będzie kończyć. Kto by pomyślał. W końcu jestem bohaterem, prawda? Dobra, teraz tak, potrzebujemy eliksira tego i tego. I ładujemy do suki. Już prawie, już prawie. Idź spać! Nie, jeszcze nie. To uderzy... Uderzenie! Giń! O, mamy cię! <laughs> I niech mi ktoś powie, że w filmach akcji bohaterowie sobie radzą świetnie, bo to, co tutaj zrobił Bezzi, to Bruce Willis w Szklanej Pułapce tego nie przebije.
The bitch!
Ona powiedziała suka, a nie bestia.
Do you think she can change herself back?
Not this time.
Dziękuję wam, moi drodzy. Mam nadzieję, że seria wam się podobała. To było naprawdę długie i fajne przeżycie. Trzymajcie się ciepło i do miłego usłyszenia.